Doszedłem do wniosku, że musimy troszeczkę ograniczyć liczbę naszych najemników, bo nawet Kartagina z tymi naszymi 6 armiami, gdzie w każdej jest sporo najemników, a niektórzy są sami najemnicy. Nawet my możemy mieć leciutkie problemy z utrzymaniem tego wszystkiego.
My lord, I live to serve the mighty Carthage.
Także nie wiem, czy na przykład nie usuniemy stąd na pewno łoszczepników. Oni kosztują 131. Jakbyśmy ich rozwiązali i zwerbowali na przykład naszych, którzy kosztują 95 w utrzymaniu, to już byśmy trochę przeoszczędzili, nieprawdaż?
Our lord needs good fighters.
Zrekrutuj troszeczkę naszych mobików.
Fight for you.
Szkoda, że tu nie mamy gotowych tej infrastruktury do rekrutowania nowych jednostek. Ale cóż, jest jak jest. Jest jak jest. Łapek górę, soczysty komentarz. Witam wszystkich bardzo serdecznie na wataszkach kartagińskich. Zapraszam na Discordzika, Patronite'a, Twitch streama, drugi kanał, Znajomy Zajączka. A my tymczasem robimy znajomego końca tury i ktoś awansował. To jest chyba ten nowy generał, z tego co pamiętam, bo ostatnio go kojarzyłem.
My lord,
To jesteś ty? Tak, to jesteś ty. Także dostaniesz perk pod zasięg ruchu na mapie kampanii. Jej gratulacje, dwie armie lecą tędy, Hannibal leci tędy. Plaga Refeszefa.
I fight for you, my lord.
Euzam. On zdobywa Sycylię. Fajnie jakby on tą armią też zdobył Syrakuzy. To jest duży garnizon. Tu jest duży garnizon, ale dotentegujemy najemnikami. Ta armia strasznie dużo pieniędzy ciągnie.
Ready for orders.
Gdzieś się chyba dało zobaczyć. Ile armia kosztuje w utrzymaniu? Czy nie? Bo tutaj na przykład taki słoń kosztuje no 400, 500 ta jazda kosztuje. Wow, trzeba wklepać tej armii i to szybko. Dobra, znajmy końca tury. Sojusznicy potwierdzają cel wojenny na Syrakuzy. O, jednak my coś tam zarabiamy. 296 zaraza, sprawiedliwość Melkora. Dostała zarazę na dwie tury. A wy mieliście dropnąć się w Kartaginie, także do miasta samego was nie wpuścimy. Zejdziecie na ląd tuż obok miasta i udacie się, nie przechodząc przez miasto docelowo, mam nadzieję. Teraz tak, bo on te wszystkie floty zaczął ściągać na południe poza tą jedną, ale ta jedna to są okręty transportowe i no nic nie zrobią, no chyba że najemników zwerbuje. No ale to nie będziemy całej armii cofać. Będziemy ścigać, znaczy na razie pilnować naszej Sardynii, żeby nic tutaj się nie przekradło. Będziemy ich spychać na południe. Praktycznie cała północ mapy jest nasza, oni siedzą na południu, tak jakby. Trochę takie północ-południe się zrobiło. Italia północ-południe się podzieliła. A chłop tu zaczął plądrować zamiast nas puszować. Okej, my to wykorzystamy. Wejdziesz do Korfinium.
Behind!
I ty staniesz obok tego miasta. W następnej turze w dwie armie polecicie na południe. Tu jest wolny slocik i to mieliśmy zrobić pod
Your next command, my lord.
Pod stejcik pod rekrutację jednostek. W tym. No dobra, to na pewno koszary zrobisz. Nie będziesz budował tej farmy. Tu zburzysz na pewno ciebie i na pewno ciebie. Żeby było więcej budynków pod rekrutację. Chyba dwóch potrzebujemy. Tak mi się wydaje, że dwóch powinniśmy potrzebować. Dobra, Hannibalku drogi. Myślę, że wow, tu będzie duża bitwa w sumie, bo to jest stak Rzymian. Jest stak Rzymian, gromy 9 i mamy garnizon, który jest pusty.
We cannot do that.
No fajnie, jakbyśmy mogli zablokować miasto, ale wtedy nie możemy. Dobra, zaatakujmy ich.
Besieging settlement!
A jednak jest jakiś a nie, jest armia. Wow, to są pryncypeski. Najemna jazda kampańska. Dużo tego. Dobra, trzymajmy w oblężeniu.
Laying siege to the settlement!
Wyjdą do nas. Stoczymy bitwę. Mam nadzieję, że ich rozbijemy. Całkiem sporo. Mógłbym coś tym agentem tu porobić? Na przykład ciebie? Sabotaż armii?
I will go forth power of the gene.
Może chociażby nie dołączyli do bitwy, czy coś? He, kolejny <laughs> dany sabotaż, ale awansował. To miło. Ty na Sycylii zdobądź Mesanę. Wow, to jest duży garnizon. Co ty gadasz? Serio? Oni tu muszą mieć jakieś koszary, nie? Mesana? O, tu są duże koszary, dlatego taki duży garnizon. No to co, najemnikami zatentegujemy? Jeszcze raz, co oni tu mają? Oni tu mają 14 jednostek. Principes 6 razy Hastati. I to jest problem, tak? No to jakichś tajnych najemników poprosimy. Bo nie możemy sobie pozwolić na ile? 4 tury oblegania tego to na pewno nie. Weźmiesz procarzy tych tanich. Aha, to tyle z tych tanich procarzy. I weźmiesz tych procarzy. Weźmiemy... Ej, ci peltaści nie będą źli, bo oni mogą rzucać, a potem walczyć wręcz całkiem spoko. Weźmiemy tych peltastów. Okej. Wygląda całkiem spoko. Zdobędziemy Mesanę. Super, okupacja.
Ready for orders.
<laughs> Nie stać już nas na tych najemników. Kompletnie. To zniszczysz, to zniszczysz. Syrakuzy tą armią zdobędziecie, a wy musicie stoczyć bitwę z tymi Syrakuzami. I to koniecznie musimy stoczyć bitwę. I pokazujesz, że my to przegramy, a ja ci mówię, że my to wygramy chyba. Jezus, ile on ma procarzy, co ty gadasz? Dobra, ale my to wygramy, prawda? A nawet jeżeli nie wygramy, to przynajmniej wypalimy całą tą armię. Szybki zapisik, dzięki czemu nie będziemy musieli za najemników płacić, prawda? Prawda, więc sytuacja win-win. A oni w ogóle w tym obozie śmiesznym siedzą. O rany, dobra, te wieżyczki da się spalić.
Możecie się tu rozstawiać. Wy macie płonące pociski? Macie płonące pociski. Dobra, to pójdziecie na szybko spalić wieżyczki. Przydaję, że w tej całej armii jest tylko jeden oddział walczący wręcz piechoty. <laughs> Reszta są strzelcy albo jazda. Także śmiesznie. A ty wychodzisz z tego obozu. O, no to zmienia postać rzeczy, jak ty wybiegasz z tego obozu. Dobra, to będziemy się bronić. W sensie będziemy go kąsać, ile się da. Harasujemy jego kawalerię. Ma 3 oddziały najemnej kawalerii. Pozbędziemy się jego mobilnych jednostek i wtedy będziemy mogli zacząć ładnie po flankach jeździć. Ile ich zostało? 7. To już niewiele zrobi. Masz procarzy, którzy są irytujący. I na razie odsuńcie się od tych procarzy. Wy natomiast skupcie się na tym ostatnim oddziale. Dobrzy ci oszczepnicy konni, w sensie do kontrowania jazdy. Świetnie sobie radzą. Ale mieliście tryb dystansowy, goddammit. Mieliście? No właśnie. Co ty gadasz? Już ponad połowę oddziału jego generała ubiliście? To są hoplici, ich zostało 72. Wow, ale ci konni oszczepnicy muszą być irytujący. Dobra, rzucaj tym. W końcu płacimy za nich, tak? <laughs> Ten jeden oddział piechoty, który musi całą tą hordę hoplitów wytankować. No cóż, jest jak jest. No ale nie szarżuj w nich! O rany, ten tryb walki dystansowej czasami mnie przeraża. Do tyłu, panowie.
The enemy general
O, i wrogiego generała zabiliśmy. No i fajnie, dobra. Teraz ta cała rzesza, horda łoszczepników, niech fokusuje na razie te najbardziej najlżejsze jego oddziały, żeby zmniejszyć jego przewagę. Procarze do tyłu. I zaraz będziemy... On już nie ma jazdy, nie? I on ma tylko procarzy. Procarze raczej na słonie nie będą działać. Kawaleria pojedzie, to myślę, że z dwóch stron pojedziemy słońmi. Znaczy nie chciałem, żeby nasz generał zginął, ale jestem gotów poświęcić całą tą armię. Bo teraz te słonie musimy jedne tu rozstawić. No bo to są hoplici, frontalnie na nich szarżować mimo wszystko nie możemy. Robisz coś takiego. Kawaleria niech już jedzie do przodu. W ten sposób.
is dead.
Numidian noble cavalry!
One of our units has used all its ammunition.
A, wy zużyliście całą amunicję tymi, no to wbijajcie się w nich. Jak już skończyliście rzucać strzałami, strzelać strzałami, znaczy oszczepami rzucać, wbijajcie się. Dobiegnie ten oddział pod taką przewagą ogniową. W teorii dobiegł. Dobra, to teraz wszystkie szczelaki. Nie, nie dobiegnie, złamie się. Falangici, o właśnie, falangitów fokusujcie. Mhm. Co to jest? Milicja hoplicka. Musisz wbiec w środek, żeby ich wszystkich na chwilę zatrzymać. Teraz tak, jazda. Jedziecie tu. Ten oddział jedzie tu. Ten oddział jedzie tu. Wy wjeżdżajcie w środek. Okej, a wy zacznijcie to na flance rzucać już oszczepami.
Missiles at your command!
Okej, do tyłu troszeczkę. Teraz odwrócić się, znowu rzucać. Dobra, ci tankują, świetnie. Słonie do środka już. Słonie, odwrócić się. Zaraz będzie szarżować. Co tu walczy?
One of our
Tu walczy... Aha, wy możecie się z nimi bić, tak? No jak najbardziej, bo to jazda już tylko do tego służy, żeby trzymać. Wam jak się skończyły łoszczepy, to możecie w tego wjechać. I ty jeszcze masz oszczepy, to rzucaj w tego. I rzucaj w tego. I ten tego. Okej. I wy przewaga ogniowa po falandze. Najważniejsze, żeby tą falangę ubić. Milicja hoplicka, milicja, milicja, falangici. Wszystko, co możecie rzucać w tych falangitów, a wy się ładnie rozciągnęliście, bo trochę jak doktryna pana Aragorna, jedna jednostka tankuje z przodu, a wszyscy strzelają dookoła. Wy w sobie możecie wjechać słoni w to, jeżeli on ich wytrzyma. Jeżeli wytrzymacie, to wjedziemy w to słońmi.
units has used all its ammunition.
Dobra, słonie, wbijaj, wbijaj słońmi, wbijaj kolejnymi słońmi, świetnie. Wy wbijajcie z tej strony. Wy rozbijacie tam ich tych rozbijacie. Dawaj, elefantem. Dziki pęd.
Our general is under attack.
Inspiracja. Na tych. Wy przerzućcie ogień tu, żeby nie bić po naszym. Cyk, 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 cyk. Dobra. Słonie możesz wycofać na razie, żeby nie stały w miejscu i nie walczyły. Jezus, jak my ich rozbijemy.
The battle is turning in our favor.
No ta armia jest tak droga, że musimy ich rozbić. Mhm. Musimy tylko jeszcze tych łoszczepników podobijać. Ty wiedź w tych, ty wiedź w tych, w sensie procarzy. Okej. Słoń mi jeszcze raz szarżuj. Nasz słonik spanikował? Nie, żyje, świetnie.
One of our units has gone berserk.
A nie, jednak spanikował. Który? No generał niestety.
Infantry ready.
Odsuńcie się od niego.
Advance at speed!
No idzie do nas, no patrz jakie upierdliwe. Dobra, ale może spanikują, to skończymy bitwę. Może się uda.
One of our units has gone berserk.
O, kolejny słoń spanikował. Nie no, drugi też. Ta, wszystkie słonie spanikowały. Nie no, tu nic takiego się nie wydarzyło. Czym wy się zestresowaliście? Bitwę wygrać wygraliśmy, ale bez powodu się stresujecie tymi słonikami. Bez powodu totalnie. A, słonie biegną! Uspokój się! Spokój! Już! No zostaw! To są najemnicy, drodzy i porządni!
One of our units has used all its ammunition.
Dobra, wbij tu tymi słońmi, bo te się uspokoiły, tylko generał panikuje. Nie no, uśmiercenie słoni no way. Czemu oni ci w hoplici się bronią? Czemu oni się bronią? Przestańcie się bronić. Słonie was wjechały. <laughs> Przybiegł tu teraz się w sam środek. One chyba biegną tam, gdzie jest najwięcej przeciwników. Tak to wygląda.
O, uspokoiły się, dobra. Jak wleciał w ten środek, to się uspokoi. Nawet dasz sobie inspirację. Wybijmy jak najwięcej, bo tą armię musimy usunąć po tej bitwie. Ona jest za droga. Chociaż te słonie kusi, żeby zostawić.
Our men flee the field of battle.
A ci oszczepnicy też spoko robotę zrobili.
This is a shameful display.
Mega dobrą robotę zrobili. Dobra, wyjdź z bitwy, zobaczymy jakie straty. Minimalne zwycięstwo, perfekcyjne zwycięstwo. Okej. Coś tam przeżyło u nich. Jacyś oszczepnicy, pełny oddział uciekł. Nie widziałem kiedy i gdzie. U nas straty nie mają znaczenia, bo to i tak jest do usunięcia. Dwa oddziały przeżyły, nice, cała armia.
Ready for further orders.
Chociaż jakbyśmy mieli pieniądze... 1600? Też ich na pewno dobi. Może ta armia jeszcze się złapie? Nie złapała się z floty. Daj agresywny szturm. Miejsce słynnej bitwy. Wow, ale tutaj go usiekło. O Jezus. To bolało. Dwa oddziały poległy, spoko. Wyzieńców, cel wojenny unieważniony, bo sami go zniszczyliśmy. 1700, no niby nas na trytytkę nie stać. Niby na trytytkę nas nie stać, ale jakbyśmy zrobili tak. Was byśmy połączyli. I was byśmy połączyli. No to trochę przeoszczędzimy. Połącz tych oszczepników. Dużej armii nie potrzeba. No i świetnie, chłop sobie jakoś radzi. Może się uda odbić. Tutaj daj do... Są w sumie same oszczepy, nie? Zrób tak. Tu daj... Dasz do... Przywódcę. Perki sobie wrzucisz. Koszty utrzymania werbunku najemników zdecydowanie. Morale wszystkich oddziałów jazdy, dowodzenia, kultury, gravitas, pancerza dla wszystkich oddziałów, przychodów generowanych, lokalna prowincja, morale wszystkich oddziałów jazdy. Dostaniesz plus 5 pancerza. Ej, no i świetnie. I tymi mobikami udało się zatrzymać inwazję. Tu mamy też teraz pełną armię. Świetnie. Tylko nie wiem, czy teraz Hannibal sobie poradzi. Dobra, 1700 nic nie będziemy wydawać, bo jest 800 na minus. Mamy dużo żarcia w gratisie. Mam nadzieję, że Etruskowie nie pomyślą, żeby zdobyć Rzym. To jest niewielki garnizon. No i nice. Z samego końca turę odpalamy i ktoś znowu awansował. <laughs> Rzymianie zostawili ich podczas tego oblężenia. Ja cię. No i oni za tych Rzymian walczą. No kto by pomyślał? <laughs> Uciekli Rzymianie przed Hannibalem. No cóż, no myślałem, że będę musiał ręcznie pocić tą bitwę z tymi hordami Hastati.
Their spirits tell us that we should offer you gold.
Teraz traktat pokojowy. No, zgodzić bym się zgodził, ale potrzebuję waszych prowincji do questa, więc no to niewiele pomoże. I tutaj też się wycofujecie. No cóż, no. Ukąsiliście zająca, teraz zając będzie kąsał was, pamiętajcie. Pakt agresji w Wecenowie.
A shield wall is always...
Spoko, możemy podpisać.
Dywersja, najazd. Agrypa Flawiusz Buto. Wrogi czempion zdeklarował żołnierzy broniących swojej osady, powodując straty i osłabiając garnizon. Dywersja. Okej, zakłócenia wojskowe. Przekupiono jednostkę. Hannibal straci jakąś jednostkę, opracowano technologię. Raport w wyniku wyczerpania. Okej, zwiększenie rangi. O Jezus, co tu się wydarzyło? Ile to jest budynków wolnych? Teraz tak, tu zrobisz kolejny plac musztry, tu natomiast zbudujesz warsztat oblężniczy oraz poligon ćwiczebny, nie? Tak, poligon ćwiczebny. Zbuduj. To będzie prowincja pod rekrutację. Nawet na plus mamy już pieniążki, świetnie. Hannibal stracił kolejną jednostkę, coś mu przekupili.
Baal Hamun demands sacrifice!
Chyba stracił oddział hoplitów? Nie wiem, strasznie słabo, że nie widać, co czy nie ma napisane, co ci przekupili.
Besieging settlement!
To ciężko ogarnąć. A, tu się pozbędziemy tego staczka. Świetnie, kapuła odbita.
Ready for orders.
Tu dorekrutujemy tobie...
At your command.
Późno kartagińscy hoplici.
A noble cause requires noble men.
A, bo my technologię mamy, mamy dostęp do lepszych jednostek. Uhuhuhu. Możemy ich zupgrade'ować. Weź zupgrade'uj jeden ten oddział. I porównamy. Walka w zwarciu. Okej, walka w zwarciu jest większa, obrona jest większa, pancerz jest większy i bazowe morale są większe. No i fajnie. I dobra jednostka. Podoba mi się. Właśnie, bo teraz można nowe budyneczki stawiać. Libijscy peltaści minus 10 do kosztów werbunków najemników. Okej. Okay. Technologię nową wybierzmy przede wszystkim. I proponuję propagandę. Propaganda była potężnym narzędziem. Okej, dostaniemy koszary królewskie, lepszą świątynię i dodatkowe buściki do armii. Jak najbardziej. Czy Syrakuzy zajęły kolejną prowkę? <laughs> Tak, kolejną prowkę zajęły. Niby mógłbym ich troszeczkę podpuścić, żeby tą Citrę zajęli, wtedy byśmy to odbili. Oni w ogóle całą tą Libię przejęli. Tą armią wejdziesz do miasta.
None will escape!
Widzę, że to są duża armia tych powstańców, rebeliantów. Okej. To niby powinno być naszego papeta, ale mamy prowincję, to może całego state'a sobie zabezpieczymy. Ta armia... Co to jest? Wy będziecie ścigać tych Rzymian, co nam płyną pod Kartaginę. Wy ich przechwycicie. Patrz, jak stanął idealnie, żeby żadna flota go nie złapała. Uwielbiam, uwielbiam nowe Total Wary. Dobra, ty Kartaginy bronić nie będziesz. Pójdziesz... Już nie macie zarazy? Nie, dalej macie zarazy. Do miast was wpuszczać nie będziemy. Przejdziesz po prostu dalej. Coś musimy zbudować? Nie, tu nawet są zadowoleni. Jedną turę poczekacie. A wy z Mesany udacie się na Syrakuzy.
We take this settlement for you.
Okej, zdobędziemy to antyczne miasto. Stolicę Syrakuz. Świetnie.
We fight for you.
Wow, ale tu budyneczków trzeba nastawiać. Świątynię postawisz, farmy postawisz. Czy oni w Syrakuzach mieli trzy świątyni, ten zajazd i suchy dok? No cóż, jest jak jest. Postaw naszą świątynię, tej nie przerobimy, to zniszcz. I teraz dwie armie północne. Staniecie jeszcze chyba na krawędzi naszej prowki, żeby ostatecznie podbić uzupełnienia.
Your next command, my lord.
Te prowincje nie powinny się buntować. Kapuła może być, aha, Rzym może się zbuntować. Ja cię tu rozstawiłem. A jakbyś na jedną turę wyłączył podatki? Minus 11. Oni się tak buntują, bo co? Bo podbój, różnice kulturowe, tak? Podbój minus 20, następna tura. Dobra, ale to za jedną turę. Potem niestabilność, różnice kulturowe. No ale mamy te kapliczki. Powinno się powoli punicyzować? Miana wschodnia, łacińska, punicka. No niby powoli rośnie. Znajomy końca tury, znajomy końca tury. Cyk.
The wise warrior knows his training is never complete.
No nie mów, że ty to zdobędziesz. Będę musiał Hannibalem się cofnąć. Nie ma garnizonu jakiegoś? Hoplici, hoplici. O, oszczepnicą się będzie desantował. Spróbujemy. Jest szansa, że to się uda wygrać, zwłaszcza że on kawalerię ma już na lądzie. Więc jak dobrze pójdzie. Pokaż w ogóle tych nowych późnych hoplitów. Tak samo w sumie wyglądacie, tylko tu się zmieniła ikonka na bardziej czadową. Bo jest szansa, że wystrzelamy go jakoś fajnie, sensownie. Zwłaszcza że tą jazdę może rozbijemy.
Hoplites, ready!
Chyba że on w końcu pomyśli się nie rzuci jolo na tych włóczników. Chociaż nie, dobra, jednak się rzuci. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 rzymskich okrętów wojennych. Większość to też są oszczepnicy, jest tylko w sumie jeden porządny oddział. Włócznicy totalscy, nie, Hastati właśnie. Tu jest jeden oddział Hastati, no i to jest ten jeden pełny, porządny oddział Hastati. Może jakoś sensownie obrzucacie. Niestety zaczęło padać, więc nie podpalimy statków. Ale spróbujcie ich obrzucać. Wy tu wygrywacie z tą kawalerią. No, pięknie, bez strat wygrywacie. Tu zmasakrowaliście ten drugi oddział. Zmasakrowaliście. Od razu się rzucicie na oszczepników, jak oni się zdesantują. Żeby ich zalać. Jeżeli wy wytrzymacie na tej plaży, on za szybko tego nie skapuje. Saturn ustawi się równolegle do Jowisza, to zajonc zostanie szpiegiem Kaisera. Tak mi wyszło z moich obliczeń.
One of our units has used all its ammunition.
Zużyłeś całą amunicję, świetnie, no to szarżuj. Zostali tylko ci nasi nowi hoplici oraz generał w oszczepnikach. Może przemielą ich wszystkich jakoś? Nasi czad spartańscy, kartagińscy hoplici? Te hastati biedne rzymskie, wolkszturmowe. Przemielą. Co losing ground? Wygrywamy. Dobra, spróbuję generałem no, troszeczkę tutaj przeatakować od tej strony, może spanikują. Tylko żeby on nie zginął.
O, nie panikuj, ziomuś, trzymaj się. Ma niewielką przewagę. O, ci zaczynają panikować. Kurde, jeszcze raz bym wjechał, ale boję się, że generał zginie. Dobra, jolo. Co złego może się stać? Dobra, do tyłu. Nie, generał uciekł.
Our men flee the field of battle.
Ziomuś, patrz, ci Hastati.
This is a shameful display.
Ile ich zostało? 74, a tu ile jest Hastati? A to jest Triarii. Publiusz Scipios 7. Nie, dobra, to oni nie dadzą rady jeszcze, tam jest 70 Triarii. Kurde, prawie całą armię mu zabiliśmy. Szkoda. Jakbyśmy mieli jeden oddział słoni, to może, a tak to cała armia Hannibala musi się wracać. Niestety nie mogę podzielić siły, wysłać tam, nie wiem, 5 oddziałów, żeby spacyfikowali to, tylko muszę całą armię cofać. No jest jak jest. Nowe Total Wary, piękne mechaniczki. Zamieszki, wzniecenie niepokoi w Kapui. Czekaj, priorytet rozwoju, wojskowe ambicje. W Kapui. Wrogi dygnitariusz wywołał niepokój w twojej okolicy, co może doprowadzić do buntu. Zwiększenie rangi. Minus 3.
I live to serve the mighty Carthage.
Hannibala cofamy? Tak, Hannibala cofniemy.
At your command.
Niech on spacyfikuje tą rzymską armię do reszty.
We take this settlement for you, my lord.
Szkoda, że oni to zdobyli, bo to znowu zastopuje armię Hannibala. Niestety nie udało się tego bronić. Dobra, no osada odbita, jakby nie patrzeć, tylko że już na pewno dojdzie do buntu.
At your command.
I znowu coś poniszczyli. Budujesz kapliczki i <laughs> cały pieniążek wydaliśmy na naprawę tego.
I live
Czy wy dojdziecie do... Nie dojdziesz, ale we dwóch możecie oblegać tego. Możecie Beneventum oblegać. I chyba we dwóch to będziecie szturmować.
laying siege to the settlement.
Zdecydowanie. Powinniście dać radę zdobyć to miasto.
At your command. Make haste, men!
No właśnie, w dwie pełne armie. Zdecydowane zwycięstwo, cyk. Coś straciliście z tych najemników? Nie, ale trochę nas poobijali. Okupacja.
At your command.
I znowu zmienimy. Nie zmienisz. Tu możesz zbudować im teatr. Tylko szary na razie zostaw.
Ready for battle.
Stań na pozycję wyjściową na te wioski, bo oni się wszędzie cofają.
Travel many miles.
I live treading softly.
Pouciekali na południe. No i tego szpiega tutaj.
I have only many miles for Carthage.
Właśnie, tu jest jedna armia Rzymu. Bo z tej strony to mamy armię na Sycylii, która może w następnej turze przekroczyć cieśninę i wejść na bucik, na południe.
How can I serve? To your duties, men.
Możesz zbudować... Dobra, zbuduj cokolwiek, żeby nie było dzielnicy biedoty.
We fight for you.
I teraz tak, czy my na pewno chcemy sprowadzać... <laughs> Oni tutaj głodują. <laughs> Uciekli na pustynię, żeby głodować. Czy na pewno chcemy sprowadzać drugą armię, czy oni sobie tutaj poradzą? Bo was możemy wysłać na pewno. No niby dla pewności ten pełny nowy stack powinien tam też pójść, bo jak oni się zrekrutują, to potem ścigać ich na tej pustyni. Jakby co, to wy się zajmiecie obroną Kartaginy.
Mighty Carthage.
Co to są? To są... Flota wojenna. Moglibyśmy ich złapać, spróbować przechwycić, jak wypłyną z tej burzy. Tutaj jakaś malutka flota pływa, 7 jednostek, oczywiście ich nie złapiemy.
Be praised.
Dobra, ale wy w razie czego musicie bronić Libaleum i też jesteście w jedną turę w Kartaginie, więc oni tutaj strategicznie są rozmieszczeni przydatnie. Wow, a kiedy ta osada się zbuntowała? Kiedy oni to przejęli? Nawet nie wiem, co ty gadasz?
Jakieś spiżowe niedźwiedzie. O rany. Tam był garnizon. Jak oni... Znowu ten wieloryb. Przecież tam był garnizon. Oni tam mieli niewielką flotę. Przecież nawet bitwy nie było. Co ty gadasz? Dobra, ja tej osady nie potrzebuję. Chcecie zawieszenie broni?
I am sure you have many pleasantries.
Umiarkowana. Dobra. Żyj tam sobie.
For the good of... I am sure you have many...
Bo nie mam ochoty ani czasu, jak zwrócić tam armii. Walczycie z moimi sojusznikami? Z Ligurią tylko walczycie. No i jest dobra, trudno. Będą tam sobie siedzieć. Tej osady nie potrzebuję do zwycięstwa. Zostaw mojego agenta! Rzymski nic po niu. Chyba przeżył.
The spirits tell us that we should offer you gold.
Traktat pokojowy. Żeby podpisać traktat pokojowy, to byś musiał zerwić protektorat z Rzymem.
We do not argue with spirits.
On już się na to nie zgodzi. Tych pieniędzy nie potrzebuję. Żebyś zerwał protektorat z Rzymem, to moglibyśmy zacząć rozmawiać. No nie, no nie mogę się zgodzić. Niestety nie możemy się zgodzić, bo potrzebuję waszych prowincji. No co ty gadasz, że buntownicy tu przyszli? Dobra. Po raz kolejny. Ej, ciężko spacyfikować tych Rzymian. Biegają jakimiś stakami, jakieś rewolty. Tu biedny Hannibal chodzi, tłumi to. Nic dziwnego, że on nie chciał tego zdobywać. Bunt w Kapui. Narodziny dziecka, Mazaik. Czy to jest... Jezus, dziedzic Hannibala w końcu. Mazaiczek. Spoko. Nic dziwnego, że Hannibal nie chciał tego Rzymu zdobywać, jak wiedział, że będzie musiał to wszystko pacyfikować. To jest armia Rzymu. Transportowe okręty. Principeski. Fajnie.
Ready for battle.
Dawno nie walczyliśmy z takim porządnym legionem rzymskim.
Take this settlement for you, my lord.
Dobra. Hannibalku, zdobądź to. W tej swojej fioletowej spódniczce.
My lord.
Poniszczyli coś? Nie, nic nie poniszczyli.
At your command.
Możesz... Bo niestety ma już maksymalny poziom, już perków nie będziemy mogli rozwijać, a szkoda. Ale armia cały czas może sobie levelować na szósty poziom, no i generał. Teraz tak, tym staczkiem wejdziesz do tej osady.
I think none will escape.
Przejmiemy go. Cyk, okupacja.
We fight for you.
Mhm. Ten staczek by powalczył z Rzymem, to co to są principeski, czyli zwykły rzymski legion.
Hammer raised. Forgive me.
Tylko że jak my go zaatakujemy, nie dogonimy. A on może dojść. Jakbyś go z szpiegiem zasabotował, byłoby bardzo miło.
Man has many faces. They revel in destruction.
Nieudany sabotaż, jak zwykle.
I am truly sorry, my lord. I revel in destruction.
No i nieudany sabotaż, jak zwykle. Nie wiem, łącznie przeprowadziłem 7 sabotażów, żaden się nie udał, każdy był na 40%, no to nic, no to wtedy ta armia musi tu niestety czekać.
My humble apologies.
Bo moglibyśmy spróbować zająć to, ale wtedy Rzym mógłby polecieć na Beneventum i Hannibal byłby otoczony przez dwie armie Rzymu. Więc na razie tu mamy linię frontu. Floty, floty, floty. Co tu się dzieje? Wy się wycofujecie, ta flota przegoniła was, nie popłynęli za nami. To będziemy ich spychać. Przepłyniecie przez to attrition dookoła? Jest jakieś miejsce, gdzie attrition łapią? Okej.
All hands to the oars!
Będziemy ich spychać. Wy w takim razie... Wy dopłyniecie do Libaileum? Nie dopłyniecie. No to ty w takim razie już możesz wypłynąć w stronę Syrakuz. W Syrakuzach jest garnizon, nie? Jest, może niepełny, ale jest. No to na pewno by sobie poradzili z tą flotą desantową. Chyba że na forsownym dopłyniecie? Nie dopłyniecie. To nie ma co. W następnej turze staniecie w Syrakuzach. Ty przekroczysz i pójdziesz na Kroton. Przekroczysz cieśninę. Zaczniesz od południa Rzym domykać. Świetnie. Tu mają werbunek i tu mają werbunek. O, wy odbiliście jedną osadę. Nice. Dobra, wylecicie i wy biegniecie. O, i wy na forsownym ich dogoniliście. No i pięknie. Powoli dochód się zwraca na tej rzeszy naszej najemników. No to co? Tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz. Widzimy się jutro. Cześć, cześć.